Osobiście ja idę jako praca chemika w laboratorium, ale myślę, że praca w biurze będzie taka bardziej przyszłościową, ponieważ no, w biurze się więcej zarabia i myślę, że jak się więcej zarabia, to ma się lepszą sytuację w życiu. No, <laughs> to tyle.
Czy jeszcze jakiś zawód twoim zdaniem jest taki, który jest warty uwagi i rozwoju?
No to na przykład w prawie też można iść na taką medycynę. Osobiście ja mam siostrę lekarza, więc wiem, jak to wygląda i mam też brata w biurze i to w stolicy, <laughs> więc no myślę, że takie kierunki są dobre.
Dla mnie to najbardziej takie związane z internetem, bo w sumie teraz coraz więcej będziemy polegać na tej technologii, więc myślę, że to najbardziej się będzie przydawać. Coś na przykład właśnie różne zawody, które teraz są, to jakby wykonywane przez internet, to myślę, że to będzie jakoś bardziej potrzebne.
Czyli takie graficzne rzeczy, trochę informatyczne?
To też by mógł właśnie być. Tylko jakby wszystko, co teraz robimy, to w przyszłości pewnie będzie jakaś lepsza ta technologia i będzie to inaczej wykorzystywane w lepszy sposób.
Jaki zawód twoim zdaniem jest przyszłościowy?
Wydaje mi się, że to może być zawód nauczyciela, ponieważ tak jakby od nauczycieli się dowiadujemy różnych rzeczy i oni nas uczą i to jest zawód, który może być przyszłością naszego kraju, świata.
Czy jeszcze coś poza nauczycielem? Gdzieś byś szła w jakieś inne zawody?
Znaczy się na pewno angielski też jest ważny, bo teraz wszyscy się nim porozumiewają, ale tak to zawód nie wiem, nie wiem.
Czyli uważasz, że języki to taka też przyszłość nasza, prawda?
Tak.
Lekarz to jest bardzo taki przyszłościowy zawód, ponieważ no, dużo ludzi też potrzebuje lekarzy, no, też lekarze pomagają ludziom. No i właściwie moim zdaniem to jest też potrzebne bardzo dla ludzi i w ogóle.
Ja pracowałem jako elektryk. Jest dobra praca, budowa domów, wykończenie.
Opłacalne też, prawda?
Tak, tak.
A coś poza innymi...
Jestem na emeryturze już, także.
Czyli pan by skłaniał się ku tym zawodom, prawda?
Tak, tak.
Elektryk.
Może ekologia jakaś, no tak myślę. <laughs>
A dlaczego w tym kierunku pani by szła?
Bo teraz takie właśnie <laughs> modne, można powiedzieć, i po prostu na czasie, tak. Mhm.
Coś poza ekologią?
Poza ekologią jeszcze może ekonomia, no bo ekonomia taka ważna jest, nie?
No tak jak w tej chwili to jest tak, dziennikarz, opłacalny, lekarz, także no to są właśnie tak według, no ale ja to już starodawnej.
A dlaczego pani wybrała akurat te dwa zawody?
No wie pani, bo tak z doświadczenia wiem, tak co tam znajomych też mam i tak, także. A tak, no to wie pani, to się mnie się nie ma co dziwić, bo ja już jestem starszą osobą, to już tak się nie orientuję w tych innych zawodach.
To mi się wydaje, że coś z bankowością, z rachunkowością.
Czyli taka matematyka trochę jest potrzebna w życiu, tak?
Tak. Jak najbardziej.
Czy coś jeszcze?
No, w budowlance też fizycznie. A jeżeli chodzi o takie prace umysłowe, no to uważam, że tylko bankowość to jest na topie teraz.
Informatyk.
Jakby pan mógł uzasadnić swoją wypowiedź, dlaczego informatyk?
Informatyk, jeżeli chodzi o pieniądze, które można zarobić, najlepiej w firmie zagranicznej. U nas raczej tych pieniędzy by nie było.
Mhm. Czy jeszcze jakiś zawód się panu nasuwa?
Ja mogę powiedzieć swój zawód.
A bardzo proszę.
Monter sieci instalacji gazowej, bardzo fajny zawód. Też dużo ludzi teraz przechodzi na gaz, jeżeli chodzi o ekologię i w ogóle palenie węglem, wszystko przechodzi na gaz, jest roboty masę. Także bardzo chętnie polecam.
No jakiś adwokat, jakiś prawnik, coś takiego. No, tak się mi wydaje, że adwokat, prawnik, tam o, medycyna, lekarze. No tyle, no co ja mogę więcej.
Czyli trzymałby się pan tych struktur prawnych i medycznych głównie?
Tak, tak. No bo teraz dużo ludzi tam różnie tam o zawody prawnicze i
No, wydaje mi się, że coś związanego z komputerami.
Szedłby pan w informatykę, prawda?
Tak.
A coś więcej? Jakby pan nam mógł rozwinąć temat?
No nie wiem dokładnie, coś mi się wydaje, że w tym kierunku. Ale co dokładnie, to coś takiego.
A poza informatyką, w co by pan jeszcze uderzył?
A jakiś przemysł, coś, żeby wytwarzać.
Rolnicy, jak nam chleba rolnicy nie wyprodukują, to z głodu pomrzemy. Co nam ze złota i z pieniędzy?
No ja rolników, znaczy szanuję tych ludzi i chciałabym, żeby im się dobrze w życiu powodziło. I żeby się z nami dzielili, nie tylko dla siebie, ale i dla nas też. Bo jak to rolnik wyprodukuje, mówi, ja nie umrę z głodu, bo mam, a ja mieszczuch mam umierać z głodu, to nie po Bożemu.
Czyli uważa pani, że tak teraz ludzie nie patrzą za bardzo na rolników?
Znaczy, no ja akurat na wsi nie byłam, bo nie, <laughs> ja mam tylko w oknie tam pomidory, które nie rosną i owoców nie dają. Nie wiem, jak to na wsi życie wygląda. No po prostu nie powiem, bo nie wiem. Żeby iść na wieś, żeby powiedzieć, to trzeba iść i zobaczyć.
Ale uważa pani, że rolnik powinien być bardziej doceniany, tak?
Tak, ale żeby doceniał nas, nie tylko dla siebie. <laughs> No, bo ziemię Pan Bóg dał dla wszystkich, a nie tylko dla rolników. Żeby rolnik sam sobie dobrze żył i dzielił się z drugimi, ale nie tylko dbał o własne swoje.